Siema, nie wiem czy wiecie, ale Microsoft ostatnio skupuje studia i dofinansowuje je, by mogły tworzyć dla nich ekskluzywne tytuły, więc kto wie, może i kupią The Fun Pimps i doczekamy się Seven Days to Die dwa. Ale jeśli tak, to ja mam już parę pomysłów, jakie można byłoby dodać do drugiej części tej wspaniałej gry. Dziś chcę wam przedstawić pomysły na nowe sposoby pozyskiwania surowców, bo jeśli chodzi o hurtowe wydobycie jakichś materiałów, to nasze klasyczne wiertło nawet nie zbliża się do bycia użytecznym. Po pierwsze, dodałbym do gry trzy nowe surowce: miedź, tytan i diamenty. Dwie nowe stacje, stację techniczną i specjalistyczną stację techniczną, no i na koniec piec hutniczy. O zastosowaniu tych wszystkich nowości za chwilę wam powiem. Pierwszą nową metodą na wydobycie surowców byłoby wiertło stacjonarne. W tym momencie wjeżdża nowa mechanika. To nie byłoby tak jak z autem, że wrzucamy trzy części do workbencha i mamy samochód. Wiertło stacjonarne składałoby się z trzech modułów: podstawy, systemu oraz wiertła. Podstawę i wiertło robilibyśmy na stacji technicznej. Podstawa musiałaby być zrobiona z stopu tytanu i stali, a wiertło mogłoby być żelazne, stalowe, tytanowe albo diamentowe. Wiertła różniłyby się żywotnością i długością czasu pracy, zanim by się przegrzały. Ej, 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 ej. A co się stanie, jak się wiertło przegrzeje? Spieszę z wyjaśnieniem. Jeśli wiertło się przegrzeje, wtedy ulegnie samodestrukcji i będzie je trzeba naprawić. A czy da się temu przeciwdziałać? Oczywiście, że tak. Właśnie po to jest nam system. System to moduł, który ma dwa warianty. Półautomatyczny i automatyczny. Na początku w podstawę jest wbudowany tylko system manualny, ale jeśli będziemy mieli miedziane kable i inne komponenty elektroniczne, to będziemy w stanie w specjalistycznej stacji technicznej zrobić system, który będzie zapobiegał przegrzewaniu się wiertła. A czym się różnią te dwa systemy? Jeden zatrzymuje odwiert, kiedy wiertło się przegrzeje, a drugi nie dość, że działa jak pierwszy, to jeszcze potem automatycznie znów włącza wiertło, kiedy to już się schłodzi. Ale oprócz tych trzech modułów, z których składa się wiertło, są jeszcze dwa dodatkowe. Niezwykle przydatne. Jednym z nich jest magazyn, który automatycznie tłoczy benzynę do wiertła, dzięki czemu wiertło może działać bez naszych ciągłych pielgrzymek. A drugim z nich jest już zwykły magazyn, do którego wiertło przenosi wykopane surowce. Ustalmy, już sama obecność takiego magazynu automatycznie tłoczącego benzynę byłaby pomocna, a co dopiero takie wiertło. Mhm.
No spoko. Ale co jak mi się na przykład zamarzy wiercić w bok, a nie w dół? Świetne pytanie. Pozwólcie więc, że przedstawię wam wiertło górnicze. Ten moloch składa się z pięciu modułów, z czego cztery można bez problemu złożyć w S T. Pierwszy z nich to gąsienice. Mogą być zrobione albo ze stali, albo z żelaza. Różnią się prędkością w trudnym terenie, na przykład na pustyni albo na śniegu, oraz przyczepnością. Mając stalowe gąsienice, będziemy jeździć szybciej po stromszych zboczach, niż jakbyśmy mieli żelazne. Kolejny moduł to wiertło. Działa analogicznie jak to z wiertła stacjonarnego. Następnie trzeba stworzyć moduł techniczny. W nim zmieścimy silniki spalinowe oraz bak na benzynę. A czwartym modułem niewymagającym S S T jest magazyn. Magazyn możemy stworzyć w trzech konfiguracjach. Normalny, powiększony i ekstremalny. To oczywiste, to że różnią się ilością miejsc na surowce, ale mniej oczywistym jest różnica w ilości miejsc na systemy chłodnicze. Im więcej ich włożymy do naszego magazynu, tym dłużej będziemy mogli wiercić bez przegrzania. Piąty moduł to kabina. W niej będziemy musieli już umieścić system operacyjny, jak i kamery. Kamery? A po co mi kamery w kabinie? No właśnie nie w kabinie, tylko na zewnątrz. Dzięki nim będziemy mogli widzieć, gdzie jedziemy, bo w tym pojeździe będziemy mieli kamerę pierwszoosobową, a normalnie zasłaniałoby nam widok wiertło. O ja, to jest serio zajebiste, poużywałbym. Czekajcie, jeszcze nie słyszeliście najlepszego. Takim totalnie najbardziej O P sposobem na kopanie będą drony. Drony górnicze. Taki dron będzie się składał z czterech modułów, a do złożenia ich wymagany będzie S S T. Gąsienice, które działają tak samo jak te w wiertle górniczym. Wiertło, które również będzie działać tak samo jak reszta wierteł. Kadłub, który będzie stopem tytanu i stali oraz nadajnik. Czekaj, po co nadajnik? Bo te drony będą musiały wracać do stacji matki. A po co mają tam wracać? Żeby mogły się naładować. Dodatkowo to w stacji matce możemy programować je, to znaczy wskazać, co mają kopać, jak mają kopać, gdzie mają kopać, albo czy mają stawiać podpory, żeby tunel się nie zawalił. Dodatkowo to właśnie do stacji matki będą odnosić wydobyte surowce. Okej, okej, okej. To nie wygląda jak najlepszy sposób na kopanie. Po pierwsze, wiertła im się będą psuć i będzie trzeba im je wymieniać. Dodatkowo w stacji matce nie ma za dużo miejsca na ich surowce, a na domiar złego będzie trzeba schodzić i dolewać im benzynę do stacji.
Tak, to faktycznie jest dość problematyczne. I właśnie dlatego z pomocą przychodzi nowy typ drona. Dron techniczny. On będzie mieć specjalną stację matkę z większym magazynem, do którego możemy mu włożyć rzeczy, by sam naprawił drony górnicze. Dodatkowo możemy go zaprogramować, by rozwoził zebrane surowce po magazynie, który w pobliżu niego zbudujemy, a jakby ten dron nie był wystarczająco zajebisty, to może samodzielnie dolewać im benzyny do ich stacji matki. Okej, w takim razie to jest serio zajebiste. A tak w bonusie wspomnę, że ten sam dron techniczny mógłby też sortować nam przedmioty w magazynie. Dajcie znać, czy podoba wam się nowy format i czy chcecie kolejny odcinek. A tymczasem...